W dzisiejszym filmiku przedstawię konfigurację serwera dla firmy z trzydziestoma pięcioma pracownikami. Na początku utworzyłem sobie trzydziestu pięciu użytkowników oraz przydzieliłem ich do grupy. Każdy pracownik ma zablokowaną zmianę hasła, co ułatwia nadzorowanie administratorowi. Pierwszą rzeczą, jaką chciałbym zrobić, będzie zarządzanie zasadami grupy. Utworzymy nowy obiekt. Teraz do każdego mm, przydziału dodamy grupę oraz nadamy jakąś zasadę. Ja wybrałem sobie mm, zasadę mm, zakazu zmiany tapety, ponieważ tapetę nadamy jedną, której nie będzie można zmienić. Czynność powtórzymy do każdego, do każdej zasady.
Następną rzeczą, którą chciałbym skonfigurować, będzie mm, zarządzanie drukowaniem. Dodamy sobie nową drukarkę. Weźmiemy sobie port drugi. Zainstalujemy nowy sterownik. Możemy sobie tutaj wybrać model e, producenta i model drukarki. Ja sobie wybiorę Microsoft i e, Document Write. Następnie wchodzimy w właściwości tej drukarki, udostęp-, zabezpieczenia. W tym miejscu dodamy sobie każdą naszą grupę z użytkownikami. Szefowo, szefom e, dodamy uprawnienia, pełną kontrolę, gdyby, ponieważ oni będą mogli nadzorować to, co się dzieje w drukarce e, i zmieniać kolejność na przykład dokumentów do drukowania. Kolejną rzeczą, którą można by skonfigurować, będzie serwer D H C P. Wchodzimy w serwer D H C P, nowy zakres. Klikamy dalej, nazwiemy go sobie firma. Początkowy adres wybrałem sobie sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero jeden dwieście. E, tutaj wykluczę sobie adres sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero od dwóch do dziesięciu.
Tu wybieramy sobie czas trwania dzierżawy, zostawimy go tak, jak jest. Mm. Skonfiguruję później. W tym momencie jeszcze nie możemy zapomnieć o uaktywnieniu zakresu. W tym momencie zakres mamy już aktywny. Kolejną rzeczą, którą może nam się przydać, będą foldery udostępnione dla grup i użytkowników. Szefom damy współwłaściciela, a technologom czytelnik. Gotowe. Wchodzimy w właściwości, zabezpieczenia. Jak widzimy, szefowie już mają pełną kontrolę, a technolodzy mają tylko odczyt i wykonanie, wyświetlanie zawartości i odczyt plików, które znajdują się w tym folderze. Czynność powtarzamy dla każdego folderu, który chcemy utworzyć.